Dzisiaj z przyjemnością prezentuję Wam węża, który jest dość podobny w zwyczajach przynajmniej do naszego rodzimego węża, a mam tutaj na myśli oczywiście zaskrońcem. Tak, jest to wąż pończosznik, jest wężem żyjącym w środowisku wodnym, w pobliżu e, tych zbiorników wodnych, czy to stojących, czy jakichś bardziej podmokłych terenów, czy tam strumieni, ale jest to ściśle związane z jego dietą, czyli taki wąż odżywia się czy to rybami, czy to płazami, tak, czy to też ślimakami i dżdżownicami. Także jego dieta jest troszeczkę urozmaicona i taką dietę też możemy mu w terrarium zapewnić, czyli mu tam jakieś dżdżowniczki dorzucić, czy też wpuścić mu rybki, które w basenie sobie będą pływać, a on sobie na nie będzie w czasie wolnym polował. Są to z natury dość łagodne węże. Ten mój troszeczkę tutaj zasymulował atak, ale to tylko dlatego, że zdjąłem z niego kryjówkę, żeby go zaprezentować. No i oczywiście trochę w ten sposób go spłoszyłem, ale poza wstępnym takim gdzieś tam symulowanym atakiem, potem już zachował się bardzo spokojnie i jak widać, nawet wystawiał mi język, tak żeby się ze mną podrażnić troszeczkę. Oczywiście żartuję, węże językiem wąchają, więc to nie było z jego strony takie niegrzeczne zachowanie, tylko po prostu sprawdzanie, co się dzieje. Ale przyznajcie, że język ma piękny, czerwony, zakończony na czarno, dość taki, można powiedzieć, rzadki kolor, ale pończosznik akurat taki piękny prezentuje.